Cześć, tu Brygida, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałabym uzupełnić nieco poprzedni film na temat ukorzeniania roślin, pierwszego wiosennego ukorzeniania. I jak już możecie zauważyć, wreszcie dorobiłam się stołu, nie biurka, chociaż planowałam biurko, ale jednak postawiłam na stół, który razem z Wami złożyłam na filmie, który możecie zobaczyć jako ten poprzedni. Ale wracając do ukorzeniania roślin. Pokazywałam Wam tę małpeczkę, która jest tutaj w ukorzenianiu od powiedzmy około miesiąca, ponad miesiąca. I świetnie, bo na przykład tutaj jest jeden pęd taki szczytowy, który ma już kolejnego liścia w drodze. Powinnam wziąć sobie jakąś tackę. Ok, będę układać na podstawce, którą wzięłam z innej rośliny, ale, ale na chwilę to nic się nie stanie. Wracając, tutaj jest sadzonka szczytowa, która ma kilka liści, już ma trzy ładne dosyć korzonki i jeden liść w drodze. I to jest z tej rośliny, która już była dosyć duża, ale przez to, że ja ją troszkę przesuszyłam, troszkę przelałam, straciła sporo liści, już nie była taka ładna, więc uznałam, potnę ukorzenie, dosadzę, będzie ładnie. Tu jest sadzonka pędowa, czyli z dwóch stron ma miejsce cięcia. I już ma taki piękny korzeń. I jeszcze nie ruszyła z liściem. To jest również sadzonka szczytowa, bo ma jedno miejsce cięcia i tu jest najmłodszy liść. Nie, ten jest najmłodszy liść, ale jeszcze nie ruszył z kolejnym. I tu jest oczywiście jeden ładny korzonek. Tu jest sadzonka pędowa, którą ucięłam z dwoma węzłami. Jest ładny jeden korzonek, drugi, który jeszcze nie ruszył. Jest oczywiście sadzonka pędowa, czyli ma z dwóch stron miejsce cięcia. Ma jeden szczyt ruszył i tutaj ruszył drugi szczyt. Więc to jest super, bo z dwóch, pozostawiając właśnie taki dłuższy pęd z dwoma oczkami, jesteśmy w stanie wyruszyć na dwa stożki. I tu jest kolejna sadzonka szczytowa, która ruszyła z jednym korzonkiem, ten drugi ani trzeci jeszcze nie ruszył. I tutaj liść jeszcze też nie wydaje się, żeby kolejny ruszał. Jak już wyjęłam wszystko, nie włożę z powrotem do tej wody, ja ją wymienię. Tak czasami się zdarza, że trzeba po prostu wymienić wodę, umyć kubeczek, mimo że jest węgiel, to widzę, że jakiś korzonek tu pływa, więc Odpuszczam. Odstawię na bok, żebym nie wylała. Może z tej strony. Więc takie sadzonki ukorzeniane w wodzie, zarówno sadzonki pędowe, jak i szczytowe, mogą wypuścić jeden lub dwa stożki, w zależności od tego, w którym miejscu się utnie, czy zostawi się jedno kolanko, czy dwa, czy kilka. Tak jak tutaj jest zostawione raz, dwa, trzy, cztery kolanka, to nigdzie nie widzę, żeby jeszcze poza tym jednym liściem, który już bardzo ładnie wychodzi, żeby cokolwiek wychodziło z której strony. Nie. Tu nic się nie dzieje, ani nie gnije, ani nie, ani nie wypuszcza nowego, poza tym właśnie jednym głównym. Tu oczywiście jest ta jedna sadzonka, która wypuszcza dwa jednocześnie i to jest super. I to jest właśnie plus sadzonki pędowej. Jeżeli to jest taka z takiej nie szczytowej części, tylko z tej troszkę dalszej, to ma mniej więcej te same szanse na wypuszczenie nowych liści, przez to, że ona jest dosyć dalej położona poziomo, też te soki się mniej więcej wyrównują, więc tu bardzo ładnie widać, że i z jednego miejsca, i z drugiego może coś wyjść. Czy bym mogła tu uciąć? Mogłabym, bo miejsca jest na tyle dużo, jest znacznie więcej miejsca niż w tej sadzonce szczytowej. Widać, nie? Że obciąć można by było tutaj. Ale z tego względu, że ta sadzonka już ruszyła, czyli jest jej w porządku, jest jej wygodnie, ten korzeń ruszył, ten nie, więc ucinając tutaj, ta mogłaby mieć szansę się utrzymać, tej byłoby trudniej. Ten liść karmi całą sadzonkę, nie jest na tyle duży, żeby ten jeden korzonek nie dał rady go wykarmić, więc nie zamierzam tego ciąć, ale gdybym chciała, to bym mogła. Przy takiej gęstej sadzonce, gęstej jeżeli chodzi o odległość między węzłami, wolałam nie ryzykować, chciałam uciąć taką gęstą sadzonkę i to też się sprawdziło. Ale dlaczego poruszam znowu temat tej małpeczki? Ja bardzo lubię tą nazwę, nie, nie przepadam za nazwą Monstera adansonii, to znaczy ona jest taka dla mnie neutralna. Monkey Mask to jest typowo taka nazwa handlowa, a małpeczka to tak dla mnie jest bardzo taka miła nazwa, przez to to jest dla mnie taka miła nazwa, taka ciepła, dlatego że bardzo lubię tę roślinę i nazywam ją tak pieszczotliwie małpeczką. I tutaj jest właśnie ta ilość sadzonek, które mam. Ale dlaczego właśnie poruszam ponownie temat małpeczki? Bo uważam, że to jest jedna z najfajniejszych roślin, od której naprawdę dużo można się nauczyć. Ta roślina jest z kilku sadzonek również stworzona. Te części, które zostały tutaj, To nie są najpiękniejsze. Te, yy, wiadomo, one są mniejsze, większe, yy, ładniejsze, troszkę brzydsze. To i tak są te części, które zostały po tym, jak ją przesuszyłam, yy, przelałam znowu, troszkę zmarzły, bo zapomniałam zamknąć okno na noc. Ogólnie to jest roślina, która yy, żyje na południowym oknie cały czas, yy, która miała i przypalenia od słońca, która miała również jakieś tam plamy od zmarznięcia, więc to jest taka roślinka, która ma naprawdę <laughs> no, czasami ciężko. Ale spójrzcie na to, że tutaj został na przykład jeden łysy pęd, bez żadnego liścia, ma zieloną łodygę. Kolor zielony świadczy o tym, że jest tutaj chlorofil. I pomimo, że łodyga, która jest zielona, nie wykarmi w tak dużej ilości jak zielone liście, ale jednak troszkę chlorofilu tutaj jest. I dlatego to nie umarło. To nie był suchy, zdrewniały patyk, to jest jednak zielona łodyga, która jakoś tam w jakiś sposób wykarmia. Plus oczywiście ma korzenie, więc tutaj już idzie nowy listek. Tutaj z tyłu też są korzonki, też jest nowy pęd. Tutaj z tej strony również został sam łysy patyk, patyk, czyli zielona łodyga i też jest jakiś zalążek listka, który już ruszył. Ale to, o czym Wam chciałam najbardziej powiedzieć, cała magia ukorzeniania dzieje się tutaj na tym pędzie. To jest pęd, który ma jeden liść i był dosyć długą łodygą, która była łysa, której liście w kilku miejscach umarły, <laughs> no, zmarzły i tak dalej, więc może nie połamię tego wszystkiego, co tu się stworzyło. O, udało się. Ja ten, to był pęd, który szedł mniej więcej w tę stronę. I ja go położyłam i przysypałam odrobiną ziemi. To widać tutaj. On jeszcze się nie ukorzenił tak bardzo, ale już widać, że wyrósł. Przez to, że łodyga została położona poziomo, to tutaj ruszył nowy stożek wzrostu. Tutaj naprzeciwko tego liścia również. Tutaj na samym dole widać też. I gdzieś jeszcze był, o tutaj jest taki malutki ząbek, zalążek. Z tej strony widać, nie wiem czy to <laughs> będzie widać, ale te korzenie już się powoli ukorzeniają w podłożu. Ja od czasu do czasu podlewam tylko w tym miejscu, tam gdzie ta ziemia jest położona na tej łodydze. I teraz pytanie, czy mi się uda to z powrotem włożyć. Ja celowo włożyłam to pod tą drabinkę, Żeby mi się to nie podnosiło. O, udało się. I muszę z powrotem to położyć. Dzięki temu łodyga jest niżej, oczka, z których wychodzą te listki, są wyżej, łodyga bez liści jest niżej i dzięki temu roślina myśli, że tu jest sadzonka szczytowa i tu jest sadzonka szczytowa. Dlatego, że, że w skrócie mówiąc, hormony idą w górę. Hormony rośliny, te, które sprawiają, że roślina... Kurier. Hormony, które idą wzdłuż łodygi, idą przede wszystkim w górę. One idą odwrotnie niż, niż grawitacja. Tak zupełnie na prosto, nie trzyma, <laughs> no nie mogę powiedzieć nie trzymając się faktów, ale tak na łopatologicznie mówiąc, hormony idą w górę. Ale można je troszeczkę y, oszukać właśnie kładąc poziomo roślinę. Wtedy te hormony się tak troszeczkę wyrównują i właśnie sprawiając, że łodyga jest tak troszkę taką falką, to może sprawić, że w tym miejscu tych hormonów będzie troszeczkę więcej i one tutaj wyruszą. I w ten sposób na przykład ukorzenia się, ale też pobudza do wzrostu winorośl. Jeżeli chcemy winogrona, które na przykład rosną na zewnątrz, nie wiem, czy jakieś winogro-, winorośl rośnie wewnątrz, ale ogólnie te rośliny, które wypuszczają takie łęty, takie łodygi szukające, właśnie jeżeli w którymś miejscu się oprą o ziemię, ukorzenią się. I tam, gdzie będzie troszkę wyżej, tak tam będą wypuszczać nowe sadzonki, nowe stożki wzrostu. I to jest ta rzecz, którą zrobiłam celowo, a o której nie wspomniałam w ostatnim filmie na temat sadzonek wiosennych, jeszcze zimowych, jak zwał, tak zwał. Wtedy mówiłam wiosennych, dzisiaj spadł śnieg, <laughs> więc jest zimowych. Ale bardzo polecam właśnie taki sposób, jeżeli się boicie ukorzeniać ogryzki, czyli takie kawałki pędu, które nie mają liści, nie mają korzeni, to byłoby dosyć trudno ukorzenić. To znaczy są rośliny, które się ukorzeniają łatwiej, te, które się ukorzeniają trudniej. Można położyć na wilgotnym mchu, jeżeli używacie mech, można położyć na wilgotnym perlicie albo nawet na ziemi rozłożyć. Ale jeżeli mamy roślinę, która ma ładny system korzeniowy, bo to jest, to nie jest roślina, która, której korzenie zgniły, bo to by było widać po liściach. Po prostu część liści Umarła, ale korzenie wciąż są zdrowe. I mając właśnie taki pęd, który zwłaszcza ma korzenie powietrzne, można wykorzystać tę właściwość. Właśnie położyć pęd poziomo w takich miękkich yy, łodygach, jak właśnie ma małpeczka, to jest bardzo proste. W korzeniach, które były, w łodygach, które byłyby trudniejsze, czyli taka zwykła monstera deliciosa, która ma grube, mocne, sztywne łodygi. No nie aż takie sztywne jak pień, ale jednak są znacznie trudniejsze do takiego położenia. No to, no to wiadomo, lepiej byłoby pociąć na ogryzki, ukorzenić. Ale właśnie w takich łodygach, które są mięciutkie, właśnie dlatego mówię, że z małpeczki można naprawdę wiele się nauczyć, na różne sposoby ukorzeniać. Czy ukorzeniać w sposób tradycyjny w wodzie, czy ukorzeniać w taki sposób właśnie, że położyć tą łodygę. To bardzo polecam, jeżeli tylko macie możliwość. Albo na przykład przełożyć tę łodygę do drugiej doniczki i w ten sposób można sprawić, że będziemy mieli w drugiej doniczce i ona się po prostu tam ukorzeni, za jakiś czas można odciąć i tyle, i mieć drugą doniczkę, jeżeli się boicie przesadzać, rozsadzać, a chcecie komuś przekazać tą sadzonkę, to gdyby tutaj ona się zwisała, to po prostu można przełożyć, przypiąć czymś albo przysypać delikatnie podłożem. Tak jak ja to zrobię teraz, nie mam rękawiczek, ale po prostu przełożę, tutaj przysypię. Mogę odrobiną tej wody z ukorzeniania tutaj podlać. Dosłownie dwie łyżki wody i tyle. I to się samo ukorzenia. I na tym nie trzeba dmuchać, chuchać, bo to jest, to jest po prostu to, co robi natura za nas. Mam nadzieję, że wyniesiecie coś ciekawego z tego filmu, że jakoś Was zainspiruje do tego, żeby nieco inaczej ukorzeniać niż, niż tylko w wodzie albo w innym medium, ale właśnie też w ziemi, w, taką, w taki najbardziej naturalny sposób, który jest po prostu w naturze. Bo sadzonki same się nie tną i nie ukorzeniają w wodzie, tylko właśnie tak jak kiedyś mówiłam w filmie na temat korzeni powietrznych, że na przykład w jakiejś dżungli małpeczka przebiegnie, złapie pęd, przewróci się, ten pęd pęknie albo tylko się położy na ziemię i tam się ukorzeni. I to jest właśnie ten sposób, ten najbardziej naturalny, organiczny, które nasze rośliny również lubią. I czym się odwdzięczają właśnie trzema albo i nawet czterema stożkami wzrostu, gdzie w sadzonce wodnej, no tam jest też dużo mniej tych kolanek, ale jednak, tak jak pokazałam, były cztery kolanka i tam wyszedł tylko ten jeden szczytowy liść, były dwa kolanka i wyszły dwa liście, a tu jest kilka kolanek i wyszło też kilka y, nowych szczytów, więc polecam, <laughs> polecam ten sposób. Napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć!